Siemanko widzowie! Dzisiejszy odcinek to jest Trek vs Cube. Oto, że jest to pierwszy odcinek na tym kanale, prosiłbym was o daniu suba, no i łapki w górę. No i zapraszam do oglądania. Oto to jest Trek Roscoe 6. Proszę. Trek Roscoe 6 z 2020 roku. Więc teraz tutaj to jest napęd Shimano Deore 10 na 1. Oto hamulce to jest Tektro, oczywiście hydrauliczne. Amortyzator to jest Suntour 32 XCM o skoku 120 mm. To jest oczywiście mój rower. A teraz zapraszam Was do rowera kamerzysty. No to jest rower kamerzysty. To jest Cube Analog na kołach 27. Napęd tu jest Deore X-Tec Shimano 9 na 3. Amortyzator to jest RockShox TK o 100 mm skoku. I rower jest oczywiście z 2018 roku. Hamulce są Shimano. No i zapraszam. Teraz opisuję swój rower, a kamerzysta opisze swój rower. No to więc zaczynamy. Oczywiście amortyzator ma blokadę. Jak go zablokujemy, no to w ogóle nie chodzi. Jak go otworzymy, no to oczywiście musi chodzić. Tu jest jeszcze ustawienie amortyzatora twardo, no ale to już mam ustawione pod siebie. Hamulce hamują normalnie w miejscu, proszę zobaczyć. Nawet o, nie mogę nim ruszyć. No i oczywiście trzeba usłyszeć dźwięk kasety. No to jest miód dla moich uszu. Więc teraz zapraszam do opisu kamerzysty.
Siema, to jest mój rower. Jest to Cube Analog z 2018 roku. Tutaj platformy właśnie od kolegi pożyczyłem. Właściwie to kupiłem. No i dobra. Przechodzimy do amortyzatora. Jest to RockShox. Działa praktycznie jak wszystkie amortyzatory. No chyba, że to z Decathlonu, ale to tam nic. Oczywiście, no działa. Nie da się go dobić, bo jest to na sprężynę. Tutaj na kierownicy mam blokadę amortyzatora. Jak dopchniemy, to już nie działa i widzimy, nie chodzi. Jak odblokujemy, tutaj naciskamy guzik, no to chodzi znowu. No i hamuje oczywiście.
Tutaj mamy koła 27,5. No, służy mi długie lata. Był dwa razy na serwisie, bo no, klocki się zużywają, to trzeba klocki wymieniać. A tak to nic poza tym. Parę gleb zaliczyłem, ale to może w innym filmie opowiemy.
Dzisiaj już odcinek kończymy. Testy tych rowerków będą w następnym odcinku. Oczywiście zostawicie suba, łapki. No i siema!